Trzydziestotrzydniowe oddanie świętemu Józefowi oblubieńcowi Najświętszej Maryi Panny i protektorowi Kościoła katolickiego. Nakładem sióstr Urszulanek. Tarnów tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok. Dzień trzydziesty pierwszy. Święty Józef umiera spokojnie. Święty Józef pracował zawsze. Pracował bez pośpiechu, ale też bez przerwy. Święty Józef i chwilki czasu nie tracił, gdyż myśl, że Jezusowi i Maryi mogłoby wtedy na czym zbywać, ożywiała jego odwagę, podwajała jego siły. Śmierć zastała go też przy pracy. Umarł cicho i słodko, z uśmiechem na ustach, pocieszony w tej chwili ostatniej słowami Jezusa. Dobrześ użył życia Twego, sługo dobry i wierny, idź teraz odpocząć. Postanowienie. Tak żyj, by w chwili śmierci powiedział Ci Jezus jak świętemu Józefowi: sługo wierny i dobry, pójdź do chwały Pana Twojego. Akt trzeci. Święty Józefie, uproś mi wytrwałość w nabożeństwie ku Tobie. Amen.